Test psychopatyczny. Jeśli masz co najmniej 7 na 10, to jesteś psychopatą. Podnieś palec, jeśli możesz płakać na zawołanie. Podnieś palec, jeśli śmiałbyś się, gdy dziecko by się przewróciło. Podnieś palec, jeśli denerwuje cię, gdy ktoś za głośno oddycha. Podnieś palec, jeśli potrafisz łatwo manipulować ludźmi. Podnieś palec, jeśli lubisz jeść kostki lodu. Podnieś palec, jeśli już kiedyś sprawiłeś, że pierwsza osoba, która pojawia się po kliknięciu udostępnij, potem więcej, płakała. Podnieś palec, jeśli potrafisz kłamać o swoich emocjach, a nikt tego nie zauważy. Podnieś palec, jeśli używasz kłamstwa, aby uzyskać to, czego pragniesz. Podnieś palec, jeśli potrafisz rozpoznać kogoś po dźwięku kroków. Podnieś palec, jeśli masz kilka osobowości dla różnych osób. Skomentuj, ile palec podniósł, ty psychopato.